Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie z mojego ogrodu, wszystkich miłośników pięknych woni. Kochani, chcę Wam ten ogród pokazać, bo jest naprawdę piękny, no i nie wiadomo, jak będzie w najbliższym czasie, czy będzie zimno, czy będzie deszczowo, czy będą takie piękne kolory, bo może zrobić się szaroburo. W związku z tym przychodzę z kilkoma krótszymi filmami, takimi pogadankowymi. No a Wy podziwiajcie, słuchajcie szumu wiatru, pewnie też innych dźwięków z okolicy. Zwierzęta się uaktywniły, bo one chętniej przychodzą do ogrodu, jak ja tu jestem. Także jest piłeczka, są wrzaski, zaraz koty będą się prześladować wzajemnie, bo mają taki rytuał. Kochani, przychodzę z filmem o białych kwiatach. Wiem, że może atmosfera nie sprzyja, że właściwie nie ma już kwiatów praktycznie w ogrodzie poza chryzantemami pewnie gdzieś. Chociaż kto zasadził na przykład tuberozy, a o nich będzie mowa, to bywa, że w październiku jest taki właściwie najpiękniejszy moment, kiedy one kwitną, kiedy najpiękniej pachną. No u nas jakoś tak później to po prostu. Także białe kwiaty. Chcę Was bardzo zachęcić do wąchania białych kwiatów, do przekonania się do białych kwiatów i do oswajania się z nimi. To, że białe kwiaty i że w ogóle kwiaty wejdą do perfumiarstwa, to już było dla mnie oczywiste kilka lat temu. Zrobiłam o tym film. Nie spodziewałam się, że to pójdzie w stronę białych kwiatów. Myślałam, że to będzie coś takiego, jak zrobiła Gabrielle, jak zrobiła marka Chanel w przypadku Gabrielle, że to będzie bardzo, bardzo abstrakcyjny bukiet kwiatowy. Bo potem też Tiffany zrobiło podobne perfumy pod względem brzmienia miało też Shiseido Bloom. To były takie właśnie typowe, przeźroczyste, eleganckie kwiaty do pracy. Takie bardzo, bardzo dyskretne. No, do takiej pracy, powiedzmy, w jakimś takim renomowanym biurze, powiedzmy, w renomowanej firmie. Powiedzmy dla takiej no, osoby, no, która gdzieś tam musi być na drugim planie, ale to nie może być nic, coś nijakiego. No i więc ten motyw perfumowy, moim zdaniem, takich kwiatów do pracy się pojawił, ale chyba się aż tak bardzo nie przyjął. Jednak ludzie oczekują, że perfumy dadzą nam ten efekt wow i generalnie lepiej sobie radzą na rynku teraz perfumy białokwiatowe, jest ich dużo i będzie więcej. I po czym to widać? Po tym, że pojawiają się kolejne premiery, a wy mówicie, że to jest to samo. To jest tak, jak się słodkie nuty pojawiły, to też wszyscy mówili, a znowu słodkie, znowu słodkie. Jak się pojawiło po Chanel Coco Mademoiselle, pojawiło się Miss Dior Chérie, to też wszyscy mówili, a to jest kopia. No a dzisiaj, sama tak mówiłam, a dzisiaj już widzimy, że ta różnica jest duża. Zatem przychodzę z apelem, pokochajcie białe kwiaty, bo warto. Przy czym ciekawa rzecz się stała, 2 lata, 3 lata temu pojawiły się takie duże białokwiatowe premiery. Z jednej strony było to Gucci Bloom. Dla mnie te białe kwiaty były tak silne, że aż nie do przyjęcia. Z drugiej strony L'Interdit Givenchy, co jest takim jakby powrotem do opowieści o L'Interdit, ale powiedzmy z innej bajki. I wydaje mi się, że trochę były nietrafione te premiery. To znaczy dużo ludzi je pokochało, bo jest ciągle duża grupa zwolenników białych kwiatów.
Ale to był ciągle za silny akord. No i pojawiają się tak zwane flankery, czyli wersja, czyli jest powiedzmy, są perfumy X i pojawia się woda toaletowa, perfumowana, wersja Fiori, wersja Intense, wersja Eclat. To są flankery, czyli ta sama nazwa z dopiskiem, praktycznie ten sam flakon, jakieś tam zmienione detale. Także są dodatkowe takie elementy. No i te flankery, na przykład L'Interdit, są znakomite. Powąchajcie, teraz się pojawiła woda perfumowana. Pani powiedziała w perfumerii, że jest po reformulacji. Cokolwiek to znaczy, bo już mieli wodę toaletową L'Interdit. Zaczęło się od wody perfumowanej. Potem była już, teraz nie będę się tutaj bawiła w datę, ale to jest powiedzmy kwestia ostatnich 2-3 lat. I to wszystko są białokwiatowce. I ta woda toaletowa, czy wersja róż, która miała w czerwonym flakonie rok temu premierę, no to są po prostu bardzo ciekawe perfumy. I one teraz świetnie pachną. Także polecam. Oczywiście Prada, ta ich najnowsza kreacja, bardzo, bardzo białokwiatowa. I tych białokwiatowych jest wiele, możecie je tutaj wpisywać, polecać. Ona ma tam być niby podobna. No Libre Yves Saint Laurent to jest też de facto białokwiatowiec. I bo o co chodzi w perfumach białokwiatowych? No generalnie białe kwiaty pachną podobnie, są odurzające. I albo jest to akord zbudowany na tuberozie, no to tuberoza jest tak dominująca, że rzeczywiście przytłacza i dominuje. Kiedyś to była lilia, teraz lilii nie ma, może wróci. W każdym razie te tuberozowo-jaśminowe, ten taki tuberozowo-jaśminowy akord trzeba czymś przełamać i wtedy mamy różnicę. Albo jest to lawenda, albo jakieś inne nuty. Także szukajcie tego, analizujcie. Myślę, że taka analiza, odkrywanie tego, poznawanie będzie dla Was no, na pewno miłym zajęciem, które pozwoli Wam wyłączyć myślenie o jakichś takich kwestiach, o których może się myśli za dużo. Wyłączyć się na chwilę. A jeśli już znajdziecie swojego ulubieńca, to dajcie znać w formie komentarza, jakiś to był. Bo ja przyznam się Wam szczerze, że na te białokwiatowce patrzę coraz bardziej przychylnym okiem. Podobają mi się po prostu. Wszystkiego pachnącego, pa pa!